Hej, hej, ja jestem Carmela i witam Was w drugim odcinku z serii The Sims 4 Licealne Lata Aurelki. Dzisiaj, kochani, idziemy po raz pierwszy z Aurelią na to spotkanie drużyny cheerleaderek, więc się mega, mega nie mogę doczekać. I już Wam puszczam czas, pokażę Wam jeszcze tak na szybko, co się zmieniło, bo troszeczkę się zmieniło. Jeżeli oglądaliście live'a, jeżeli nie, no to wtedy możecie nadrobić, bo jest publiczny na kanale, a jeżeli oglądaliście, to wiecie, że byliśmy z Aurelką w tej drugiej dzielnicy, tam gdzie jest to bubble tea i ten second hand, i ja Was tam dzisiaj jeszcze raz zabiorę, bo jeżeli właśnie nie oglądaliście zapisu, który jest całkiem długi, to po prostu dzisiaj tam jeszcze raz skoczymy. Nie jestem nim jakoś wielce zachwycona opcjami, które tam mamy, ale zobaczymy i po prostu spróbujemy tam się jeszcze raz wybrać, no i będziemy mieć to spotkanie. Mam nadzieję, że zdążymy tych cheerleaderek. Jeśli chodzi o klub cheerleaderek, to robi się to przez komputer. Zapisujemy się z szkoła średnia, weź udział. Wydaje mi się, że to tutaj gdzieś było zapisz się na zajęcia pozalekcyjne. Ona już jest zapisana, więc teraz tego nie mogę zrobić, ale wydaje mi się, że to tutaj właśnie można było zrobić. Jak też jesteście ciekawi, nie możecie znaleźć, to tam na live'ie to robiłam, zapisywałam Aurelkę, więc też możecie sobie sprawdzić ten zapis live'a, bo cały czas czekałam, aż się pojawi jakaś cheerleaderka w szkole i nie mogłam żadnej znaleźć takiej, która by zachęcała do zapisania się do tej drużyny cheerleaderek, więc w końcu udało mi się, ktoś mi napisał na live'ie, nie pamiętam kto, ale dziękuję, żeby właśnie spróbować przez komputer i udało się, zapisaliśmy naszą Aurelkę, jest już obecnie cheerleaderką i dzisiaj mamy pierwsze właśnie zajęcia o 15:30. Podbijać musimy jej też umiejętności sportowe, ponieważ to wpływa na jej ruchy i coraz fajniejsze układy będzie mogła robić. Co ja Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Trochę się zmienił domek, trochę go sobie przerobiłam. Zrobiłam wejście na strych z pokoju Aurelii ostatecznie i tutaj zrobiłam jej taki mały pierdzielnik po prostu, ale tu jeszcze coś będę dodawać, bo to jest tak na szybko robione. Na razie siedzi tutaj i testuje Mitchell, ale później tutaj coś jeszcze właśnie pododaję. Chciałam tylko sprawdzić, czy w ogóle się tam da radę dostać, więc dlatego tam Mitchella wrzuciłam. No i pokój też został odrobinę dozdobiony, tak, wrzuciłam jakieś kilka ozdób. U Mitchella się chyba nic nie zmieniło, on dostał jeszcze jakiś taki nowy plakat. Zmieniło się też sporo tutaj w pokoju, w sypialni rodziców. Ona jest już skończona, ja tutaj już nic nie będę dokładać. Jest sztaluga, mogę sobie malować, tu jest taki kącik z fotelem. No i tutaj w tej wnęce zrobiłam im taką niby szafę, dodatkowe miejsce po prostu mają na przechowywanie i bardzo lubię ten pokój, mimo że jest ciemny, to wydaje mi się taki przytulny, no taki konkretny. No i dużo luster, tu też jest oczywiście wielkie lustro. Zrobiłam też łazienkę, bo wydaje mi się, że łazienki nie widzieliście, pokazywałam ją na live, ale właśnie na odcinku jej nie widzieliście.
Więc jest tak, biel, czerń. Te witraże dodają wystarczająco dużo koloru, więc nie potrzeba więcej za pomocą kafelek, wystarczy mi tutaj biel i czerń. No i lecimy sobie na dół. Na dole zmieniła się też łazienka, bo tutaj mamy pralnię, ale zastanawiam się, czy to tak zrobić, czy gdzieś przerzucić indziej tę pralnię, bo jakoś mi to tak nie leży, więc tutaj się jeszcze może coś zmienić. A tutaj w tej części drugiej mamy wannę i też fajne lustra i umywalkę i kibelek. A, no i zmieniła się jeszcze jedna rzecz. Tutaj dobudowałam, w ogóle trochę nad ogrodem posiedziałam, dobudowałam takie troszkę można powiedzieć, że zadaszenie, chociaż to jest niepełne zadaszenie. Taką zrobiłam tutaj instalację z roślinek, zadaszyłam odrobinę ten taras, chciałam, żeby wyglądał lepiej. Dodałam troszeczkę roślinek z tej strony, w ogrodzie też są jeszcze jakieś rośliny, z tej strony też jest ta kratka z bluszczem, tutaj też jakieś kwiaty rosną, no i oczywiście mamy również z przodu płotek. Wciąż nie mogę się zdecydować, czy chcę ten dom w kolorach niebieskich, czy chcę go przemalować na jakieś inne kolory. Jeszcze się nad tym zastanawiam. A, no i powiększyłam tę wieżyczkę, ale wydaje mi się, że nie widać aż tak bardzo, że ona jest powiększona, więc całkiem spoko, tylko ją wydłużyłam, od frontu jest taka sama, a dzięki temu mamy tam na strychu więcej miejsca. Dobra, puszczam czas, bo się rozgadałam jak zwykle. Aurelia, o której ty idziesz? O 8 chyba zaczynasz szkołę, prawda? Lekcje mamy odrobione, więc cudownie. W ogóle jak byliśmy na tym live'ie, jak był ten live, to skoczyliśmy tam do tego lumpeksu i udało nam się zaprojektować jeden strój. Może później Wam to pokażę, spróbujemy to założyć. Zobaczymy, w czym Aurelia będzie chciała pójść. Dam się jej jeszcze wyspać, żeby nie była niezadowolona w tej szkole. No i skoczymy sobie zaraz. Praca domowa jest odrobiona, prawda? Czy ona ma nieodrobioną pracę domową? Aurelia idzie na lekcję? Tak, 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 tak. Chcemy z nią dołączyć. No i w ogóle, słuchajcie, bo jeszcze jedna rzecz. Chciałabym dzisiaj zrobić licencję z Jaylin, z matką Aurelki i faktycznie już zdobyć tę pracę, tak można powiedzieć, pełnoprawnie tej medium, bo ona obecnie ma dość dobrze rozwinięte umiejętności, właściwie ma na maksa te umiejętności parapsychiczne, tylko brakuje jej jeszcze kariery, bo obecnie jest wolnym strzelcem i nie ma możliwości się zatrudnić jako to medium, bo nie ma tej licencji, więc postaramy się dzisiaj to jeszcze ogarnąć. Co to za przystojniak? Kto to jest? A, ty jesteś chyba z Komorebi, tak cię coś kojarzy. Ej, fajny on jest, może do niego ona powinna zarywać, bo ja się ostatnio zastanawiałam nad tym Jerrym, co chodził z torbą na głowie, ale ten Jerry jakoś tak jak go wrzuciłam do kasy średnio mi się podobał, więc wiesz co, chodź tutaj, do tego zagadaj, może tylko jak ty byś chciała, szepcz o zauroczeniu, drocz się na temat twarzy, <laughs> może niekoniecznie. Możesz go po prostu, a ty się z nim znasz? Aurelka, ty się z nim znasz, Kiyoshi, no dobra. To może tego Kiyoshi sobie ostatecznie na bal zabierzemy, zobaczymy, jeszcze się będę nad tym zastanawiać. I wiecie co? Bo ostatnio też Was pytałam i nie chcieliście, żeby Aurelka szła ze swoją miłością. Axel chyba nie przypadł Wam jakoś do gustu na live'ie. Mówiliście, żeby właśnie wziąć tego Harrisa. O, tutaj jest ten Jerry Harris. Ale mówię, no Axel jest przystojniejszy od niego, tylko Jerry jakiś taki się wydawał. Nie wiem, może to ta torba na głowie była taka kusząca, a ostatecznie jak mu zdjęłam, to się okazało, że niezbyt <laughs> Dobra, nieważne, bo ja gadam i gadam. Lecimy na zajęcia, poranny czas wolny. Chodź, Aurelka, pokaż mi, czy ty masz zrobione te prace domowe. Odrób zaległe lekcje. Ona ma zaległe lekcje? O nie, bardzo źle. Aurelia, proszę iść odrabiać zaległe lekcje. Idziemy odrobić. Ja ci odrabiałam przecież wszystko w weekend. Wydawało mi się, że masz odrobione. Oj, ty lamo, ty. I oj, ja lama ja. O proszę, jakie tutaj towarzystwo zacne. Też wszyscy odrabiają lekcje. Dobra, przyspieszymy czas, bo to odrabianie lekcji to zapewne porywające nie będzie. Ale niech sobie odrabiają i zaraz skoczymy na zajęcia. Zdążysz to odrobić? Uuu, nie wiem, nie wiem, kochana. Mam nadzieję, że zdążysz. Jak nie zdążysz, to trudno, to się chwilę spóźnisz, ale zależy mi, żebyś poszła na zajęcia z odrobionymi lekcjami. Praca domowa, ej, niby ma tutaj, że ukończone. To co ty odrabiasz, koleżanko? Masz jeszcze 15 minut. Dobra, zdążysz. Leć na zajęcia, bo się spóźnisz. Leć już, leć, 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 leć. Odpowiedzialność. Uuu, wzrosła ci odpowiedzialność. Aurelia odrobiła swoją dzisiejszą zaległą pracę domową. Cudownie. To leć na zajęcia, kochanie, leć. O, chwilę się spóźniłaś i cyk do pierwszej ławki. Super, na pewno będziesz odpytywana za to. Nauczycielka Rita Kumbes. Mam problem z tą panią, z jej nazwiskiem, nigdy nie wiem, jak to się czyta. Aurelia czuje się, jakby ktoś przejął kontrolę nad jej życiem. Czy uda jej się wreszcie spełnić marzenia, a może ktoś, kto kontroluje jej życie, sprawi, by do tego nie doszło? Nie mam pojęcia, czy uda jej się, czy się jej nie uda. Dzisiaj mamy, zajęcia z matematyki. Łe, no dobra. Poranne zajęcia kończą się za 15 minut. Jakoś wysiedzisz na tej matmie. Ja też siedziałam na matmie w pierwszej ławce. Dajcie znać, w której ławce siedzicie na matmie. U nas było tak, że pani pytała od końca, więc zawsze siadałam w pierwszej, żeby uniknąć pytania. I co? Ale to się skończyło? Czy ty dalej masz jeszcze te zajęcia? Przerwa obiadowa. A dobra, teraz masz przerwę obiadową, to chodź coś porobisz. Chodź coś porobisz. Możesz z tą szafką swoją coś porobić? Zerknij, zrzeknij się szafki, nie zjedz jabłko, a zjedz sobie jabłko, kup piłkę, ozdób szafkę, masz ozdobioną, więc zjedz sobie tylko jabłko. No, leć Aurelka. Leć zjeść sobie jabłuszko i rozejrzymy się za kimś fajnym. Czy to jest Cassandra? Ej, to jest Cassandra, cudownie. W takim razie pojawiają się simowie też z innych miast, co mnie właśnie bardzo, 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 bardzo cieszy. Tylko mam nadzieję, że będzie ich jeszcze więcej. Tak wiem, zachłanna jestem, <laughs> ale jakoś wciąż mi tutaj tak pusto. Dobra, zjadłaś sobie jabłuszko, co ty tutaj masz? Poczucie spełnienia. Aurelia wykreśla kolejny podpunkt z listy rzeczy, które chciałaby zrobić. Bardzo się cieszę. Jest w porządku. Cyfrowe szczęście, post na towarzyskim króliczku. Dobra, co ci się tutaj świeci? Bo ten cyfrowy, ten towarzyski króliczek mnie jakoś tak kusi, ale nie miałam okazji go przejrzeć jakoś zbyt dobrze. Ta bitwa na poduszki była czystą euforią. Czuję, że promienieję, ale przecież ty się nie biłaś z nikim na poduszki. Aurelia, aktualizacja liczby obserwujących. Dziś okej, dobra, aha, czyli możemy sobie tutaj tak posprawdzać, co oni wrzucali. A to są w ogóle wiadomości, tak? Co u ciebie słychać, Aurelia? Aurelia, już teraz możesz przedłużyć gwarancję swojej lodówki?
<laughs> Mama ma poczucie humoru, okej. A wspaniale przyjaźnić się z kimś takim jak ty. Mogę mu odpisać? O dobra, dajmy mu coś takiego. A, bo to ojciec, co u ciebie słychać, Aurelia? Mogę mu coś też takiego może neutralnego odpisać. No dajmy coś takiego, że powiedzmy, że się cieszy. Ale szkoda, że... Czy mogę? A, nowa wiadomość. Przyjacielska wiadomość. Aha, bo te emotki to są niby właśnie wiadomości. To wyślijmy jakąś przyjacielską wiadomość do kogoś, a nie możemy... A, czekajcie, dobra, tak. Carmela próbuje ogarnąć. Wrzućmy sobie tutaj, nie możemy wrzucić tego Kiyoshio, nie pamiętam jak on miał na imię, ale chciałam go tu wrzucić. Kurczę, nie możemy go tu wrzucić. Za słabo go znamy, czy to o to chodzi i dlatego go nie mogę dodać? No dobra, trudno, to spróbujemy się z nim lepiej poznać, jak mi się gdzieś tutaj jeszcze napatoczy. Dodamy go do listy znajomych i spróbujemy coś tam, a do niego wysłać jakąś wiadomość. On tutaj jest, nie? Chodź Aurelka, chodź, chodź tutaj do tego pana. Ucałuj dłonie, a to jest student? Tak, student, dobrze, jeszcze się chciałam upewnić. Pochwal go szczerze. Powiedz, że podoba ci się jego mroczny styl, bo on tak na czarno, a ty tak na różowo, to będziecie do siebie pasować, co nie? W końcu przeciwieństwa się przyciągają. Aha, no właśnie, i w dwie różne strony stwierdziliście, że pójdziecie. Czy on ma szafkę obok ciebie? <gasps> No to jest przeznaczenie. Patrzcie, on ma szafkę praktycznie obok Aurelki. Chodź tu, Aurelia, zajmij się tym panem. Ej, a może on tak specjalnie wziął sobie szafkę obok Aurelki? Podejrzane, podejrzane, może ona też mu wpadła w oko. Aurelia i jak ten Kiyosho? Muszę się <laughs> nauczyć jego imienia, Kiyoshi. Okej, dobra, aż tak bardzo nie przekręciłam, Kiyoshi. Kiyo, może będziemy na niego Kiyo mówić, albo Shi? Kiyo czy Shi? Możecie mi napisać w komentarzach, jak na niego <laughs> mówić. Dobra, spróbujemy się z nim właśnie tutaj teraz w tej przerwie zaprzyjaźnić. Nie lubię, lubię. A, obejmij, narzekaj na falę upałów, marudź, o nie, dobra, wydaj mu się jakaś taka pozytywna, nawijaj o dorastaniu, bo nie chcę, żebyś mu tutaj narzekała przy pierwszym spotkaniu i głodna już jesteś, dobra, trudno. Zdążysz zjeść, teoretycznie jeszcze masz trochę czasu, więc w sumie to weź sobie te pulpeciki, zjedz to. Zjedz pulpeciki i możecie sobie tutaj gdzieś razem usiąść, a w ogóle możemy go dodać do grupy? Uhuhu, to by było miłe. Działania, aha, nie możemy go dodać do grupy, no trudno. Ale usiądź sobie tutaj, usiądź i rozmawiaj tutaj. Dobra, może on pójdzie za tobą. Pójdzie? Uuu, słuchajcie, wspólny lunch, no dobrze. No to wygląda całkiem romantycznie. Jest szansa, że coś z tego będzie. Kiyoshi i nasza Aurelka, wspólny pierwszy lunch, drugi dzień w szkole. Aurelia coraz lepiej sobie radzi, bo pierwszy dzień był taki naprawdę słaby, ona czuła się taka, czemu tu leży jedzenie, halo, co jest nie tak, czemu walacie żarcie po podłodze?
No dobra, nie komentuję. Oho, Cassandra się dosiadła.
Jimmy Geza.
Myślicie, że będzie tutaj coś próbowała zarywać do niego?
Omre. Lenarga Bibi.
Mam nadzieję, że nie, bo ten Kiyoshi nawet całkiem się konkretny wydaje.
Bow. Tariq. Ralph.
Zachowuj się zabawnie w zatłoczonym miejscu. O, dobra, możemy spróbować jej to dać. Może będzie trochę szczęśliwsza. Zabawne, żartuj o zaroście. A zażartuj o zaroście. Zobaczymy, czy się zaśmieje, czy jest sztywny, czy ma poczucie humoru, czy nie ma.
Nagoy. Meshka.
Możesz sobie zażartować z wąsów.
Oh.
<laughs> O, fajnie, masz poczucie humoru i dystans. Koleś, lubię cię. Aha, bo ja jeszcze dwa razy powinnam się tutaj w zatłoczonym pomieszczeniu zachowywać zabawnie. To spróbuj z Cassandrą też coś zażartować. Zażartuj o owłosieniu. Aurelia tak, próbuje pokazać, że ma dystans, że jest cool, że jest fajna. No w sumie chce się wtopić w środowisko, tak, tutaj w te, wkupić się jakoś w grupę tych znajomych studentów, bo ostatecznie no jest nowa, więc Cassandrze się to chyba niezbyt spodobało. Cassandra chyba jest wyczulona na punkcie owłosienia. <laughs> No trudno, leć Aurelka na zajęcia, leć, leć. Przynajmniej jesteś najedzona i z Kiyoshim ci poszło całkiem konkretnie, pozytywnie. A on nie ma z tobą zajęć, no dobra, szkoda. O, biedna, usiadła w ostatniej ławce. Ojejku, cudeńko ty moje biedne, współczuję. Czujesz się teraz lekko zawstydzona po tej rozmowie z Cassandrą. <laughs> O, i wszyscy w telefonach, nie? Standard, dobra. Weź udział w zajęciach z nauk przyrodniczych. To są chyba już twoje dzisiaj ostatnie zajęcia. A Kiyoshi gdzie jest? Tutaj siedzi. No dobrze, no dobrze. Panie, pan jest przystojny. Podobasz mi się pan, wiesz pan? <laughs> Tak, jestem zachwycona tym simem. Tak, no powiem wam, że serio, serio, nie sądziłam, że właśnie Aurelka mogłaby być z kimś innym niż Axel, ale podoba mi się ten sim i myślę, że całkiem ładnie by razem wyglądali, fajną parę by tworzyli. Dajcie koniecznie znać, czy jesteście team Axel, czy team Jerry, bo Jerry w sumie jeszcze wciąż wchodzi w grę. Jejku, ile ty masz teraz znajomych. Jerry, Kiyoshi czy Axel? W sumie Axel to jest taka pierwsza jej prawdziwa miłość, ale no wiecie jak to jest, nowe liceum, więc Axel jest też daleko, więc może pora się rozejrzeć za kimś innym. Aurelia zaczyna spotkanie drużyny cheerleaderskiej za około godzinę. Dobra, super, polecimy sobie tam za godzinkę, niech się kończą już te zajęcia. Czy ty możesz coś tutaj w trakcie tych zajęć robić? Skończyły się, idealnie, dobra. Jak się skończyły, to ja bym cię chciała przebrać teraz, moja panno, w strój cheerleaderki, bo idziesz na zajęcia cheerleaderek, <laughs> więc się, moja droga, przebierz, zmień strój, zmienimy ci już na sportowy. Ten czy ten, ten czy ten. Dobra, damy ci ten strój, bo mi się podobasz w tym stroju. Z dłuższym rękawkiem, masz taką fajną kitkę. Uuu, a co tutaj za ekipa taka? Czemu one wszystkie się tak patrzą na Aurelkę? Co one od ciebie chcą? Halo?
Porozmawiaj z Simką o imieniu Morgan i porozmawiaj z Sawaną. Dobra, olej jej. Aurelia, nie, nie rób sobie zdjęć, tylko chodź na to spotkanie drużyny cheerleaderek. To będzie gdzieś tutaj, prawda? O 15:30. Mam nadzieję, że to jest gdzieś tutaj i że faktycznie będziemy mogli wziąć w tym udział. Wymagania wykonuj, zadanie codzienne, ćwicz. No to chodź już tutaj, Aurelia, zobaczymy. Wykonaj celowy układ. Będziesz najwyżej już gotowa, jak przyjdą inne cheerleaderki, bo jest dopiero 15:08, więc teoretycznie jest jeszcze czas, żeby się wszyscy zebrali. No zobaczcie, jak ona ładnie w tym stroju wygląda. Jaka ona jest wdzięczna w tym stroju. Chodź tu, Aurelka, pokaż nam się pięknie. No, pasuje ci ten cheerleading, ewidentnie. Bardzo się cieszę, że jednak poszliśmy właśnie w te zajęcia, a nie w inne. Dobra, przyspieszamy trochę czas i lecimy na matę. Dawaj, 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 kochana. Gorzej będzie, jak się okaże, że w sumie te zajęcia to tak naprawdę... O, rozpocznij aktywność. Dobra, to przestań, Aurelia, stop, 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 stop. I zobaczymy, gdzie ona pójdzie teraz. Gdzie się wybierzesz? Ej, to jest gdzieś indziej? Uuu, no dobra, czyli mogłam nie iść tam na ten stadion. Aha, to nas przenosi gdzieś. A gdzie to nas przeniesie? Ej, o co chodzi? Czemu to mnie przeniosło do domu? Halo? Czyli jest na spotkaniu drużyny cheerleaderskiej? Czy ja się nie mogę do niej przenieść? Ej! No serio to będzie w ten sposób wyglądać? No nie, ćwicz cheerleading na macie. Ole, masakra! Ja myślałam, że my będziemy w tym brać udział. Aurelia idzie na spotkanie drużyny cheerleaderskiej, a to jest królicza nora i to tak, o, masakra, ale zlamili. Ja nie mogę w tym wziąć udziału. <gasps> Ale bieda, wygłupiaj się, wyjdź wcześniej, zdobywaj przyjaciół, ćwicz ciężko. Och, kurczątko, żadne uczucie nie dorównuje temu, które pojawia się po przejściu ostatniego poziomu, gdy Jaylin, nie, Jaylin nie lubi grać w gry wideo. Dobra, dajmy tutaj Aurelii, żeby ćwiczyła ciężko, to jest w końcu jej pierwszy dzień, więc liczymy na to, że się mocno postara, ale powiem Wam, że jestem teraz na maksa rozczarowana, że się nie udało tam pójść z nią na ten trening. Ale masakra! Aurelia w trakcie aktywności. O, no to co nam po tych cheerleaderkach, skoro i tak nie możemy brać w tym udziału? Ale lama. Simsy to lama dzisiaj. Kto do ciebie dzwoni, kochana? Chcę ci tylko powiedzieć, że za twoją radą... A tak, bo grałam chwilę i tutaj się... Aurelia, Amelia się pytała, czy wziąć Dona Lotario w obroty, więc stwierdziłam, że nie, przecież ona ma Amaro, co ona sobie w ogóle wyobraża. Dobra, co wy robicie? Skoro jesteście tutaj, to ja was poogarniam. Muszę znowu zablokować im te pokoje, bo odblokowałam na chwilę i widzę, że wszyscy się teraz tutaj będą złazić. Ty, mój drogi, chodź sobie pomalować obraz. Portret, klasyczny obraz, a idź maluj jakiś portret.
Ty, moja panno, nie gadasz i nie siedzisz przy kąpie, tylko ja bym chciała, żebyś spróbowała przeprowadzić ceremonię. Właśnie, bo ty już możesz przeprowadzać ceremonię, więc chciałabym, żebyś to zrobiła, żeby dom był odrobinę dzisiaj mniej nawiedzony. Jak Aurelia skończy te zajęcia, to po prostu pójdziemy z nią tam do tego bubble tea i zobaczycie też jeszcze sobie, jak to bubble tea wygląda. Trening drużyny. W trakcie treningu dwóch członków drużyny nagle zaczyna się bić. Trudno powiedzieć, czy przyczyną bójki były sportowe emocje, czy może jakaś afera w mediach społecznościowych. Tak czy siak bijatyka staje się coraz zacieklejsza, a dookoła walczących ustawia się tłumek gapiów. Dopinguj ich, uspokój ich. Ja myślę, że Aurelia jest jednak mimo wszystko rozsądna i spróbuje ich uspokoić. Aurelia wkracza do akcji i robi to, co należy. Członkowie drużyny powinni się kolegować i wzajemnie wspierać, a nie ze sobą rywalizować. Brawo, Aurelka! Kiedy skłóceni koledzy trochę ochłonęli, obiecali spróbować się pogodzić. Dobrze, że Aurelia zareagowała. Mała poprawa oceny działalności cheerleaderskiej. Super, tylko szkoda, że to jest właśnie w ten sposób zrobione. Ja liczyłam na prawdziwe zajęcia z tymi cheerleaderkami. Ach, no i dobra, teraz mam wielkie, wielkie giga rozczarowanie. Dobra, trudno, mój drogi Michelu, co ja bym z tobą chciała porobić? Ty, kochany, aha, ty jesteś śpiący. No dobra, no to idź się prześpij. Ty prowadzisz taki tryb życia wciąż nieogarnięty, nie wiadomo, nie wiesz, co ze sobą zrobić, nie wiesz, jak żyć. O, wróciła nasza piękna cheerleaderka i jak było? Czy ty jesteś smutna, kochana? Nie, tak względnie powiedzmy. Jakie masz tutaj nastrójniki? Nie do zatrzymania, ćwiczenia cheerleadingu, doskonałe ruchy. Aurelia dołożyła wszelkich starań, by jej występ był spektakularny. Cudownie. I ci wszyscy znajomi. Świetnie. No to skoro teraz Aurelka jest już ogarnięta, nie mamy jeszcze godziny późnej, więc możemy się spróbować wybrać z nią na te bubble tea i spróbujemy wziąć ze sobą Kiyoshi, o ile będzie miał ochotę. To było tutaj, tak, Chai Mode. Lecimy i zaproponujemy wspólny wypad Kiyoshi. Kiyoshi i to, więc tak, lecimy. Jesteśmy na miejscu, mamy jakąś... Aha, dobrze, bo to była umiejętność od ojca zdobyta, tak, ojciec maluje. Pokaz mody. Chcesz się pochwalić swoim wysublimowanym stylem? Zbierz aplauz od innych fashionistów podczas pokazu mody w Chai Mode. A to jest pokaz mody teraz? No dobra, wspaniale. Możemy go sobie dodać do grupy. Współlokator działania, dodaj... Aha, my jesteśmy już w nim... <laughs> Mój język, brawo. Z nim w grupie. Pogadaj sobie z nim jakoś tak przyjaźnie. Czemu ty chcesz ciągle marudzić? Przechwalaj się figlowaniem, to może nie. Popisz się strojem, pokaż zdjęcia, pokaż ulubioną grę. Dobra, pogadaj z nim o graniu ogólnie, bo on tak wygląda, jakby lubił sobie w coś popykać. Może go trochę przerobię też, bo jakoś tak mi w tej EA-owskiej oryginalnej wersji wydaje się, że mógłby wyglądać lepiej niż w tej właśnie EA-owskiej, więc sprawdzimy, później go spróbuję przerobić na kolejny odcinek. Co się stało z tą panią? Co tu się dzieje? Czemu ona tak zawisła? O co tu chodzi? Czy ona biegnie, ale stoi? Aha.
A, bo to jest ten pokaz mody. Ojejku, Tom prawie aż wywaliło z obcasów. No dobra, nie wiem, nie próbuję zrozumieć, dziwne to było. <gasps> Aksel, o nie, Aksel, zobaczcie, biedny, zobaczy, że Aurelia poszła na bubble tea z jakimś obcym typem. No trudno, próbujemy go zignorować. Zamów napoje, zamów sobie bubble tea z mlekiem, czekoladą i pianką serową. Ojoj, to brzmi dobrze. Dobra, leć. Leć sobie zamów. Czy to sprzedaje siostra Caliente? Oczywiście, Nina Caliente. Dobra, leć zamówić, leć. Czy on pójdzie z tobą? Nie, a szkoda, że nie możesz kupić dla niego też. Bo tutaj nie ma opcji, żeby zamówić dla kilku, prawda? Osób. Nie, nie ma. No dobra, no właśnie, to jest takie słabe. Nie dość, że tutaj jest tak mało tych opcji z tym bubble tea. Zamówiłaś to w końcu, czy nie zamówiłaś? Hej, kochana, ej, miałaś sobie bubble tea kupić. Co z tym bubble tea? Czy ona ci robi to bubble tea, a ty sobie tutaj pogawędki ucinasz? No dobra, to skoro już zauważyłaś swojego byłego, aktualnego, ciężko stwierdzić, na jakim oni są etapie, to weź do niego chociaż zagadaj, no bo widzisz go, więc tak, możesz go przytulić. A, bo ty bubble tea sobie teraz bierzesz. No okej, dobra, dobra. Napiłabym się też, kurczę, za każdym razem, jak biorę to bubble tea tutaj z Aurelką, to mam ochotę się napić i za każdym razem mam ochotę właśnie na bubble tea. Ach, no trudno, będzie to za mną chodzić pewnie zawsze, jak będę tutaj grać. Dobra, a wracając jeszcze do tego second handu, to Wam powiem, że ogólnie mi się ta parcela podoba, ale jestem rozczarowana, bo tutaj nie ma zbyt wiele opcji. Tu jedynie możemy albo sobie skorzystać z tej lady i kupić coś do jedzenia, tam jest też zaledwie z 5 chyba tych opcji z tymi burgerami, albo to bubble tea, którego też nie ma jakiejś porywającej ilości smaków, więc trochę mi przykro, że więcej tego nie dodali, a jeśli chodzi o resztę, no to teoretycznie tutaj możemy stworzyć stylizację modową i ją sobie kupić, więc może Wam jeszcze pokażę na szybko, jak to wygląda. Aurelka, stwórz stylizację i spróbujemy coś wyszperać dla Ciebie. No i wygląda to tak, że przenosi nas gra do takiego mini kasa i tu możecie sobie wybrać ubrania, które teoretycznie można kupić i później na siebie założyć. Każde z tych ubrań ma troszkę inną cenę i teoretycznie powinny się właśnie pojawiać jakieś takie perełki, które nie są normalnie dostępne w kasie, ale powiem Wam, że nie widzę tu takich rzeczy, które miałyby nie być dostępne w kasie. Wydaje mi się, że wszystko, co tutaj teraz widzimy, to, że normalnie w kasie dostępne jest. Dostępne tylko u sprzedawców na simowych sesjach. Okej, czyli o co chodzi z tymi simowymi sesjami? To jeszcze jest coś, co muszę też zbadać, odkryć. Czy tu będzie coś zablokowane? Tu są jakieś takie rurki. Dobra, to zrobimy sobie taką mini, mini stylizację. Damy te czarne rurki, bo one są nawet całkiem spoko i do tego spróbujemy dobrać ci jakąś górę. Dobra, i na górę ta kurteczka. Czy będą jakieś teraz buty, które moglibyśmy wybrać i które by ci pasowały do tego stroju?
Dobra, zostawię jej te buty, bo żadne inne w sumie lepiej nie pasują, więc zostawmy już to. I teraz w tym momencie możemy sobie jeszcze nazwać chyba swoją stylizację. Ja tutaj wybiorę, że to jest po prostu trendy dziewczyna, bo nie wiem, jak inaczej ten styl nazwać, ale tych stylów jest naprawdę całkiem, całkiem dużo, więc możecie sobie wybierać z tej listy. No i też możecie oczywiście zrobić stylizację dla mężczyzny, nie musi to być stylizacja dla kobiety. Są też czapki, ale ja już tutaj żadnych innych dodatków dodawać nie będę. No i zatwierdzamy sobie tę stylizację i to się jej powinno pojawić w tej torebce w wyposażeniu. No i teraz ta torebka pojawiła nam się w wyposażeniu. Jak sobie na nią klikniemy, to możemy albo sprzedać strój na trendy, albo założyć ubranie, więc może spróbujemy właśnie założyć to ubranie. Dawaj, ubieraj się, wskakuj i co? A tobie się siku chce. No ładnie w tym wyglądasz, całkiem okej, chociaż te buty mi nie pasują, dałabym ci jakieś inne, ale generalnie całkiem okej. Tę kurteczkę też lubię. Dobra reputacja, Aurelia ma już ugruntowaną reputację, witając się z nowo napotkanymi simami, będzie miała szansę na błyskawiczne nawiązanie przyjaźni. Super, bardzo się cieszę. I co teraz, jak ty jesteś w tym stroju, popisuj się stylizacją modową. Dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak ona się tym zacznie popisywać. I zaraz skoczymy jeszcze z nią do łazienki. No, spróbuj się popisywać. Aha, dobra, ty stoisz i się wygięłaś. I to jest twoje popisywanie się stylizacją. Patrzcie i podziwiajcie, jestem Aurelia i jestem najpiękniejsza. No dobra, okej. <laughs> No niezbyt mi się to popisywanie podoba, takie to drętwe trochę. Rozmawiaj z simem o imieniu Axel, ty nie rozmawiaj, bo ty mi się zaraz sikasz, kochana. Więc gdzie tu jest łazienka? Z tej strony jest łazienka, skocz sobie skorzystać. I powiem Wam, że jeszcze chciałam zobaczyć tego króliczka. Czy tu można coś z tą stylizacją zrobić? Trendy jest tutaj. Promuj aktualną stylizację. Dobra, tak, można sobie niby promować te ciuszki, ale nie wiem, czy to mnie aż tak interesuje. No dobra, możemy spróbować to zrobić, bo pewnie później okazji mieć nie będę, bo ja się tym jakoś wybitnie nigdy nie bawię. Więc spróbujmy wypromować tę aktualną stylizację, którą na siebie przywdziałaś. Tylko nie wiem, czy łazienka to jest dobre miejsce, żeby promować nowe ciuchy. Chociaż w sumie zawsze sweet focie i w selfiaczki w kibelku <laughs> są najpopularniejsze. Czy ty... Aha, dobra, myślałam, że wyjdziesz, ale nie, jednak nie wyjdziesz. Znakomite wyczucie stylu sprawiło, że Aurelia zyskała nowych obserwujących, mianowicie 34. Pamiętaj, im więcej obserwujących, tym łatwiej sprzedawać stylizację na trendy. Okej, możesz coś jeszcze z tym zrobić? Trendy, promuj, przeglądaj, sprawdź liczbę obserwujących, zamieść stylizację. No dobra, Otwórz towarzyskiego króliczka. Powiem Wam, że jeśli chodzi o tę parcelę, może jeszcze się tutaj przejedziemy tak na szybko po okolicy, to jestem właśnie rozczarowana, ale dobrze chociaż, że ta okolica jest ładna. Tylko jak zwykle blakuje mi tutaj, tak blakuje, to jest śliczne miejsce wolnych parcel, uważam, że jest tego za mało.
No i nie mamy zbyt dużego pola do popisu, jeśli chodzi o zaludnianie miasta, no bo jest po prostu mało tych parcel, ale ogólnie miasteczko podoba mi się bardzo, jest to chyba jedno z ładniejszych. Chyba na pierwszym miejscu będzie u mnie albo to miasto, albo Brindleton Bay, albo właśnie Henford, miasto z wiejskiej sielanki, więc to będzie moja trójka, jeśli chodzi o miasteczka w The Sims 3. Ale powiem Wam, że właśnie brakuje mi tutaj przestrzeni, brakuje mi wolnych parcel. No a tak poza tym, no to jestem nawet całkiem zadowolona z tego miasta. No i ta parcela też tak, niby fajnie, że jest ten second hand, ale nie do końca podoba mi się to, jak to działa. Dobra, ja się z Wami będę na dzisiaj żegnać. Już Jaylin sama spróbuje zrobić tę licencję, bo i tak ten odcinek jest długi, więc już sobie dokończę sama. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, żeby dać znać, na kogo liczycie, kto powinien właśnie się wybrać z naszą Aurelką później na bal. Czy powinien być to Axel, czy powinien być to Kiyoshi, a może powinien być to Jerry. Jestem bardzo ciekawa, komu kibicujecie. Dajcie znać w komentarzach. Zapraszam Was do łapkowania, komentowania i subskrybowania. Dzięki za oglądanie. No i cześć!